Krutuk Mora! Witaj przy moim ognisku. Najwyższa pora, abym opowiedział ci kolejną opowieść ze świata Gothica. Siadaj wygodnie, ogrzej się ciepłem ogniska, weź porządnego bucha bagiennego dziela i posłuchaj tej historii. Gothic dwa New Balance, czyli kontynuacja wielce popularnego Returninga dwa zero, to mod, który budzi wiele emocji. Jedni twierdzą, że to świetny projekt, dla innych zaś zbyt mocno zmienia gameplay gry. Nie można jednak powiedzieć, że to zła modyfikacja, bo jest świetnie wykonana pod każdym względem, bezproblemowo działa i wprowadza mnóstwo nowej zawartości, począwszy od zmian graficznych poprzez gameplay, kończąc na zmianach fabularnych. Oczywiście plugin nie jest pozbawiony wad, natomiast nie zamierzam go dziś recenzować, a zajmę się procesem instalacji tego pluginu. Niestety, tak jak każdy większy mod, taki ten może sprawić troszeczkę problemów przy jego instalacji, zwłaszcza osobom, które nie mają jakiegoś dużego doświadczenia w wgrywaniu modów do Gothica. Na stronie Sefaris, z której można pobrać plugin, jest bardzo dużo plików do pobrania, a nie wszystkie one są nam potrzebne. W związku z tym chciałbym nieco rozjaśnić cały proces instalacji. Dlatego też dzisiaj mam dla Was krótki, aczkolwiek dość szczegółowy poradnik krok po kroku, jak zainstalować najnowszą na ten moment wersję modyfikacji Gothic dwa New Balance zanumerowaną dwadzieścia siedem kropka zero dwa kropka dwa tysiące dwadzieścia cztery. W tym filmie postaram się Wam pokazać wszystko, co i jak należy robić, począwszy od zainstalowania samej gry, aż do jej uruchomienia. Będzie mi więc bardzo miło, jak na dobry początek zostawisz jakąś łapkę na zachętę Mora. A teraz lecimy z tematem. Na początek kilka kwestii technicznych, co jest potrzebne, jakie kroki należy podjąć przed podejściem do instalowania moda i tym podobne rzeczy. Przede wszystkim będziemy potrzebowali oryginalnej kopii Gothica drugiego. Może to być wersja gry na Steamie, Gogu albo na płycie. Ważne, żeby to była gra oryginalna i w polskiej wersji językowej, o ile oczywiście zależy Wam na graniu po polsku. A propos języka polskiego, to tutaj od razu ostrzegam. Pomimo że na stronach z modem New Balance widnieją informacje, że modyfikacja posiada polski dubbing, to nie jest on kompletny i niestety ze względu na rozpad grupy Bractwa Spolszczenia, która była odpowiedzialna za robienie dubbingu, nie zostanie on dokończony. Wszystkie napisy w samej grze oczywiście będą po polsku, natomiast dubbing jest tylko częściowy i zdecydowana większość nowych lub zmienionych oryginalnych kwestii pozostanie po rosyjsku, w związku z czym będzie występował miks dwóch języków. Oczywiście oryginalne kwestie z Gothica drugiego i Nocy Kruka, o ile w żaden sposób nie zostały zmodyfikowane na potrzeby modyfikacji, dalej pozostają po polsku. Także teoretycznie żadnej oryginalnej zawartości polskiej nie tracicie. A na pocieszenie powiem, że tam gdzie polski dubbing występuje w nowej zawartości, to jest on doskonale wykonany i naprawdę mega przyjemnie się tego słucha. Natomiast ten rosyjski dubbing w pozostałych fragmentach gry nie jest aż taki najgorszy i naprawdę da się to przeżyć. Zresztą sami chwilę tego posłuchajcie.
Rozumiem, że to ty wygnałeś śniącego z tego świata.
Tak, to ja.
Xardas dużo o tobie opowiadał. Niewielu bohaterom na tym świecie udało się dokonać takich rzeczy.
Kim jesteś i co robisz w wieży Xardasa?
Jestem Dagot, jeden z dziewięciu opiekunów świętego pałacu Wakhana.
Też jesteś magiem i nekromantą jak Xardas?
Что вы тут делаете?
А что, не видно? Собираем болотник, чтобы потом наши братья в лагере смогли его курить.
No ale wracając do tematu instalacji. Tak jak powiedziałem, potrzebna będzie Wam gra Gothic dwa z dodatkiem Noc Kruka. Oprócz tego do poprawnego zainstalowania New Balance musicie mieć czystą kopię gry, czyli bez zainstalowanych żadnych pluginów, unionów i tym podobnych rzeczy. W przeciwnym razie mod może wyrzucać nam błędy, a nawet w niektórych przypadkach się nie uruchomi lub nie zainstaluje. Także miejcie to na uwadze, zanim później będziecie pisali w komentarzach, że coś Wam nie działa, mod nie chce się uruchomić lub nie chce się zainstalować. I to właściwie tyle, jeżeli chodzi o wymagania. Nie będziemy musieli instalować żadnych system packów, żadnych unionów, bo to wszystko jest już dodane do moda New Balance. A czy proces instalacji różni się w zależności od tego, jaką wersję gry mamy, czy na Steamie, czy na Gogu? Nie. Sama instalacja w każdym przypadku wygląda tak samo. Natomiast na Steamie będziemy musieli wybrać odpowiednią wersję Gothica. Dlatego też właśnie na wersji ze Steama pokażę Wam cały proces instalacji. Wszystko zaczynamy od zainstalowania samej gry. Wybieramy Gothica drugiego na Steamie. Klikamy Zainstaluj i wybieramy dysk, na którym chcemy mieć zainstalowaną grę. I tutaj mamy bardzo ważną pierwszą informację. Zainstalujcie grę w takim miejscu lub na dysku, gdzie nie będą wymagane uprawnienia administratora. Czyli najlepiej, żebyście nie instalowali gry w folderach systemowych. W moim przypadku ja to sobie instaluję na dodatkowym dysku, na którym mam poinstalowaną większość gier. Kiedy gra się zainstaluje, klikamy sobie potem w ustawienia gry na Steamie. Wybieramy sobie tam opcję właściwości, a następnie zakładkę beta. Tam, gdzie mamy linijkę weź udział w wersji beta, wybieramy opcję Original myślnik Original Release myślnik Happy Anniversary. Jeśli macie swoją wersję Gothica na Gogu, to tutaj nie musicie nic dodatkowo robić. Po zainstalowaniu gry od razu przechodzicie do instalacji modyfikacji New Balance. Ok, Gothic zainstalowany, to teraz bierzemy się za plugin New Balance. Skąd go pobrać? Mod możecie pobrać ze strony Sefaris. Link w opisie tego filmu. Będąc na stronie, klikacie sobie w link do pobrania, który potem przekieruje Was do strony ze wszystkimi plikami. Znajdują się tutaj wszystkie wymagane i opcjonalne pliki do pobrania. Teraz po kolei będziemy sobie pobierać i instalować potrzebne rzeczy. Zaczynamy od głównych plików moda. Pobieracie N B Instalator lub N B Instalator w nawiasie Mirror. Jeden z tych dwóch, nie ma znaczenia który. Niech będzie, że pobieramy sobie N B Instalator. Jak to się pobierze? Wypakowujecie sobie ten folder.
Następnie wchodzicie w wypakowany folder i uruchamiacie instalator, klikając w plik new balance mod kropka exe. Rozpocznie nam się proces instalacji moda. Wybieracie na początku język programu, rosyjski lub angielski. Akceptujecie regulamin moda i wskazujecie folder z zainstalowaną grą Gothic dwa. Przypominam jeszcze raz, że gra musi być zainstalowana w miejscu, gdzie nie będą wymagane uprawnienia administratora. Teraz wybieracie opcję moda, które chcecie sobie zainstalować. Zaznaczacie opcję pierwszą, New Balance Mod, opcję trzecią, Install DirectX jedenaście oraz opcję drugą, Visual C plus plus. Po co jest ta opcja druga? To takie małe zabezpieczenie w razie gdybyście nie byli pewni, czy taki plugin systemowy macie wgrany na waszym komputerze. Jeżeli taki plik już u was występuje, to i tak w późniejszym etapie instalacji program sam pokaże wam komunikat, że taka instalacja nie jest potrzebna, że ten program jest już u was zainstalowany. W każdym razie lepiej to sobie profilaktycznie zaznaczyć, żeby nie było później problemów z działaniem modyfikacji New Balance. Opcje czwarta i piąta zostawiamy sobie puste, a ostatnia rzecz, czyli Additional Fonts, to nie ma znaczenia, czy sobie coś tutaj zaznaczycie, czy nie, bo polska wersja moda i tak zmienia czcionkę na inną. Po wybraniu wszystkich opcji klikacie dalej i teraz zaznaczacie, czy chcecie sobie utworzyć skrót gry na pulpicie, czy też nie. To już wasza decyzja. Dalej sprawdzacie wasze wybory i jeżeli wszystko się zgadza, to klikacie instaluj. Ponieważ mod jest dosyć dużych rozmiarów, to proces instalacji może potrwać nawet do kilkunastu minut, także trzeba uzbroić się w cierpliwość. Kiedy instalacja się zakończy, to przechodzimy dalej. Program zapyta nas teraz, czy chcemy uruchomić grę. Odznaczamy sobie takie okienko, bo zostało nam jeszcze kilka rzeczy do zrobienia, także nie chcemy uruchamiać gry. Sama modyfikacja New Balance została zainstalowana. To teraz kolejny krok. Instalacja skryptów. Wracamy na stronę pobierania i pobieramy sobie plik o nazwie n b skrypty dwadzieścia siedem kropka zero dwa kropka dwa tysiące dwadzieścia cztery kropka zip. Jeżeli w momencie, w którym pobieracie mod, widnieje jakaś inna wersja, jest to prawdopodobnie wersja nowsza, bo została dodana jakaś nowa aktualizacja. Także tym się nie martwcie i pobierzcie sobie tą nowszą wersję. Kiedy nam się już plik pobierze, to go wypakowujemy. Wypakują nam się dwa foldery, data oraz system. Oba pliki kopiujemy i przenosimy do głównego folderu z grą Gothic dwa. Jeżeli będzie taka potrzeba, to podmieniacie pliki. Tyle. Skrypty zainstalowane. Krok numer trzy to instalowanie spolszczenia modyfikacji New Balance. Ponownie wracamy na stronę pobierania. Teraz wchodzimy sobie tam w folder dodatki. Tutaj pobieramy plik speech podłoga P L podłoga fix kropka zip. Kolejna rzecz, którą robimy, to wchodzimy sobie w folder polski dubbing w nawiasie częściowy przecinek beta. Stąd pobieramy pliki N B skrypty w nawiasie dubbing dwadzieścia siedem kropka zero dwa kropka dwa tysiące dwadzieścia cztery kropka zip oraz N B podłoga speech podłoga P L kropka zip.
Kiedy się wszystko pobierze, to teraz na początek wypakowujemy sobie folder N B skrypty w nawiasie dubbing. Wypakują nam się dwa kolejne foldery. Kopiujemy wypakowane foldery data oraz system do głównego folderu z grą Gothic dwa. Drugi plik, który teraz musimy wypakować, to plik N B podłoga speech podłoga P L. W tym przypadku pojawi nam się tylko jeden folder o nazwie data. Przenosimy go do głównego folderu z grą Gothic dwa. Za każdym razem, kiedy program nas zapyta, czy chcemy podmienić pliki, to zgadzamy się na to. Na koniec wypakowujemy trzeci plik, speech podłoga P L podłoga fix. Znowu pojawi nam się folder data, który podobnie jak w poprzednim przypadku przenosimy do głównego folderu z grą. I to tyle. Spolszczenie jest już wgrane. Teoretycznie to wszystko, co trzeba wgrać, żeby modyfikacja działała, ale dodatkowo pokażę Wam, jak wgrać opcjonalne pliki do modyfikacji. Wracamy ponownie na stronę pobierania, wrócimy sobie na tą początkową wersję strony i znowu wchodzimy sobie w folder dodatki. No i mamy tutaj, jak widzicie, kilka plików. Paczka tekstur to są ulepszenia grafiki. Gothic dwa Fonts to zmieniona czcionka gry. G D trzy D jedenaście, no to na pewno większość z Was wie, co to jest. To wersja DirectX jedenaście do Gothica, która jest kompatybilna z New Balance. A plik N B podłoga Beliars podłoga rage kropka V D F to taki opcjonalny plugin dodający nowy poziom trudności w grze, nazwany Gniew Beliara. To coś dla najbardziej zaawansowanych graczy i nie zaleca się go pobierać, jeśli nie znacie mechanik modyfikacji New Balance. Także jeżeli chcecie to pobrać i wgrać, to robicie to na własną odpowiedzialność. Pobieramy sobie te wszystkie pliki, o których teraz powiedziałem, a także dodatkowo pobieramy dwa pluginy o nazwach N B podłoga Gothic Rich Presence kropka V D F oraz zloadings podłoga new balance kropka V D F. Te dwa pliki dodają jeszcze kilka dodatkowych funkcji w grze, nowe grafiki ładowania ekranu czy grafikę głównego menu. Także jeszcze raz pobieramy sobie te wszystkie wspomniane teraz pluginy i dodatki. Zaczynamy od zainstalowania DirectX jedenaście. I teraz pewnie powiecie, przecież instalowaliśmy ten plik instalując modyfikację New Balance, więc po co to robić jeszcze raz? Po to, że jest to zaktualizowana wersja DirectXa, która jest kompatybilna z New Balance. Wypakowujemy sobie folder G D trzy D jedenaście. I teraz całą zawartość wypakowanego folderu kopiujemy do folderu System, który znajduje się w głównym folderze gry. Jeżeli system Was o to zapyta, to podmieniamy pliki. Ok, to teraz bierzemy się za nowe tekstury. Wypakowujemy folder o nazwie paczki tekstur. Pojawią nam się tam nowe zapakowane pliki. Zaczynamy od samych w sobie tekstur gry. Wypakowujemy plik o nazwie U A W R trzy kropka zero. To, co nam się wypakuje, kopiujemy do folderu data w głównym folderze gry Gothic dwa.
Kolejna rzecz to tekstury głów postaci. W tym przypadku mamy dwa pliki. Najpierw zaczynamy od pliku Gothic podłoga quality podłoga faces for N B. Wypakowujemy ten plik. Pojawi nam się wtedy folder podłoga Mac O S X oraz plik z końcówką V D F. Obie te rzeczy przenosimy do folderu data w głównym folderze gry. A drugim plikiem, który nas interesuje, to plik o nazwie N B podłoga T X T pack podłoga buska kropka V D F. Ten pliczek również przenosimy do folderu data. I kończąc kwestię nowych tekstur, to zostały nam jeszcze poprawione okienka dialogowe. Wypakowujemy sobie folder o takiej właśnie nazwie i wypakowany plik, który nam się pojawi, wrzucamy ponownie do folderu data. Ok, tekstury z głowy, to przechodzimy do czcionki. Jeżeli chcecie sobie taką oczywiście zainstalować, pobieracie sobie plugin zmieniający czcionkę. Wypakowujecie folder i teraz po wypakowaniu tego folderu pojawią nam się kolejne trzy zapakowane pliki. To są trzy różne rodzaje czcionek. Wybieracie sobie jedną z nich. Ja sobie wybieram tą czcionkę z wersji Noc Kruka. Także wypakowuję sobie ten plik i wtedy to, co nam się pojawi, czyli font podłoga noc podłoga kruka, wrzucamy do folderu data. Na koniec zostały nam jeszcze opcjonalne pluginy, czyli ten dodatkowy poziom trudności i te dodatkowe pluginy zmieniające grafikę ładowania ekranów i tym podobne rzeczy. W tym przypadku muszę się Wam szczerze przyznać, że nie do końca wiem, gdzie te pliki należy wkleić, dlatego ja to robię w ten sposób. Przenoszę te pliki do folderu data, a następnie jeszcze raz te trzy pliki kopiuję i wklejam je do folderu plugins, który znajduje się we wspomnianym folderze data. I to tyle. W ten sposób zainstalowaliśmy sobie w pełni modyfikację Gothic dwa New Balance w polskiej wersji wraz ze wszystkimi dodatkami. A jeśli nie podobają Wam się te nowe tekstury, które teraz wgraliśmy, to New Balance działa też z innymi popularnymi teksturpakami, także możecie sobie wybrać wasz ulubiony i spokojnie go użyć. Teraz wystarczy już uruchomić grę przy pomocy pliku startowego w folderze System lub przy pomocy ikony, którą sobie utworzyliście na pulpicie, jeżeli taką stworzyliście podczas instalacji moda. Ale hola hola, jest jeszcze jedna rzecz, którą można wgrać. Coś dla hardkorowych graczy. Jeżeli jesteście prawdziwymi weteranami Gothica i modów do Gothica, to możecie sobie wgrać jeszcze jeden opcjonalny rebalans modyfikacji. Ale uprzedzam, to jest mod dla najbardziej zaawansowanych graczy, także używacie go na własną odpowiedzialność. Kiedy wrócimy sobie na główną stronę pobierania, to macie tam taki plik o nazwie Magic Rebalance w nawiasie N B Submod. Wchodzicie sobie w niego i tam macie kolejne trzy wersje, które możecie sobie pobrać. Wybieracie sobie taką wersję, którą chcecie. Jeżeli chcielibyście wiedzieć, czym jest ten plugin, co on robi, to macie tutaj też taki plik readme do pobrania, w którym znajdziecie wszelkie informacje na temat tego pluginu. Polecam zapoznać się z tym plikiem, będziecie wtedy wiedzieli, co was czeka po jego zainstalowaniu. W każdym razie ja wam pokażę, jak to po prostu zainstalować w taki najbardziej podstawowy sposób. Wybieracie sobie jedną z tych trzech wersji. Ja wybieram wersję dwa kropka dwa kropka dwa i pobrany plik wypakowuję.
Teraz całą zawartość wypakowanego pliku przenosimy do głównego folderu z grą. Kiedy kopiowanie się zakończy, to uruchamiamy plik o nazwie Magic Balance Configurator. Uruchomi nam się wtedy taki mały programik. Możemy tutaj sobie zaznaczyć kilka różnych opcji. Żeby mod zadziałał, zaznaczamy sobie dwie pierwsze opcje. A jeśli chcielibyście wiedzieć, co robią pozostałe rzeczy, to możecie sobie o tym przeczytać w instrukcji, która została udostępniona właśnie w tym programie, który macie uruchomiony. Także zapoznajcie się z tymi pozostałymi plikami. I kiedy już wybierzecie sobie wszystko, co Was interesuje, to na koniec klikacie zainstaluj pakiety. I to wszystko. Można już sobie spokojnie grać. A skąd będę wiedzieć, że modyfikacja została poprawnie zainstalowana? Jeżeli podczas uruchamiania gry zobaczycie na obrazku napisy Union jeden kropka zero M i System Pack, to już macie pierwszy dobry znak, że mod działa. A jak po uruchomieniu się samej gry zobaczycie taki ekran startowy jak u mnie teraz na ekranie, a także będziecie mieli teraz jakieś nowe dodatkowe opcje gry, to macie już pełną gwarancję, że New Balance został w pełni i prawidłowo zainstalowany. Teraz pozostaje wam już tylko poustawiać sobie wszystkie opcje gry wedle własnego uznania i możecie grać i cieszyć się tym całkowicie nowym Gothiciem. A naprawdę, nowej zawartości jest całkiem dużo. Jeżeli to wasze pierwsze podejście do tego typu moda, to taka mała rada na start. Musicie dziabnąć ścierwojada pierwsi, bo jeśli on dziobnie was pierwszy, no to cóż, lepiej żeby nie dziobnął. Mam nadzieję, Mory, że od teraz proces instalacji moda New Balance będzie dla was prosty i zrozumiały. No i będziecie mogli bez problemów dobrze bawić się w tej nowej odsłonie Gothica. Dajcie znać, czy mieliście jakieś problemy z instalowaniem tego moda, jakich dodatkowych pluginów wy używacie i w ogóle jakie są wasze wrażenia z dodatku New Balance, co o nim sądzicie. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące instalacji, to postaram się też na nie odpowiedzieć na tyle oczywiście, na ile potrafię, także czekam na wasze komentarze. Na koniec będzie mi bardzo miło, jak ocenicie ten materiał, zostawiając pod nim łapkę w górę, jak również zachęcam do zostawienia subskrypcji z dzwonem, aby nie ominęły was kolejne historie orkowego szamana. I na tym kończy się dzisiejsza opowieść. Myślę, że już wiesz, co zrobić, żeby zagrać w modyfikację New Balance. Ognisko powoli gaśnie, więc najwyższa pora na chwilę odpoczynku. Udanej przygody na wyspie Khorinis z modem New Balance Mora i do usłyszenia za tydzień. Trzymaj się!